Czy odczuwam lęk? <laughs> Cały czas. To jest mój nawyk. I ja go ćwiczę. Ćwiczę, banie się. Tak jak ludzie systematycznie uprawiają sport albo wracają do domu po pracy i oglądają coś w necie. Tak ja ćwiczę lęk. Posłuchaj tego. W dwa tysiące szóstym roku leciałem do Meksyku. Miałem prowadzić swoje pierwsze szkolenie międzynarodowe po hiszpańsku. Duża rzecz. A ja się tego języka uczyłem dopiero od kilku tygodni. Rozumiesz? A tam organizator wszystkie swoje pieniądze postawił na ten event. Zaufał mi. A ja z tym swoim kaleczonym hiszpańskim hola, ¿cómo estás? Do niego jadę. W samochodzie, jak już jechaliśmy do hotelu, to tak się trząsłem, że nie mogłem kontrolować swoich rąk. Fizycznie się trząsłem, rozumiesz? Ale wyszedłem przed grupę i mówiłem. Kaleczyłem, ale mówiłem. I to pokonałem. I dzięki temu zaczęła się moja międzynarodowa kariera. Oni mieli w dupie moje błędy. Twoje błędy nikogo nie obchodzą poza tobą. Musisz robić swoje mimo błędów. Nauczysz się. Może to zajmie tydzień, może miesiąc, a może lata. Nieważne. W końcu się nauczysz. Ćwicz. Nie poddawaj się.